Umierał towarzysz niedoli w Riazaniu. Umierał w milczeniu, wszyscy wokół spali. 10 leżało na jednym posłaniu. Czekałem aż umrze, bo miał ciepły szalik. Dostał go, gdy uciekł z obozu w Majdanku i błądząc po lasach trafił do AK. Nosił go wtedy jeden z partyzantów, którzy go znaleźli 10. dnia. Ten partyzant zginął potem za Niemcem w pogoni, gdy front już się zbliżał i wschód łuną śnił. W partyzanckim spadku dostał szalik po nim i broń, którą potem złożyć rozkaz był. W szaliku tym wzięli go wyzwoliciele i zawieźli nocą na lubelski zamek. Potem krótki etap i w godzin niewiele znowu się przed nim otworzył Majdanek. Tam czekał na wyrok bez sądu, bez słowa, czytając na ścianach swoje własne znaki. Lecz inna strażników na wieżyczkach mowa i nocą zimniejsze bywały baraki. Co dzień swoją przyszłość czytał w dwóch kamykach: czarny wschód, biały to w Polsce zostanie. Potrząsał je w dłoni i oczy zamykał. Takeśmy się razem znaleźli w Riazaniu. Czekałem aż umrze, kiedy wszyscy spali, trochę myśląc, jak łatwo człek bez śladu znika. A potem przysnąłem, wtedy go zabrali. Rano widziałem trupa, był już bez szalika.